Witajcie, moi drodzy przyjaciele i przyjaciele świętej Hildegardy. Dzisiaj chciałam Wam zaproponować substancję, która zadba o nasze jelita, o cały przewód pokarmowy. Chodzi mi o winko. Planowałam zrobić winko z żyworódki, natomiast żyworódkę mam jeszcze zbyt małą do pozyskania z niej liści, więc pomyślałam o aloesie. Aloes ma bardzo podobne właściwości, gojący naszą śluzówkę. Natomiast też jest jeszcze nieco zbyt młody i za mały. Potrzebujemy pół kilo liści razem ze skórką na 3 litry wina. I w związku z tym tak się udało, że w sklepie czekał na mnie taki liść aloesu, prosto z Hiszpanii. On waży jakieś 780 gram, w związku z tym, z czym pozwoliłam sobie już trochę odkroić. No i wykorzystać go jako substancję leczniczą. Natomiast wiem, że w sklepach można kupić napój z aloesu, ale nie oszukujmy się, ten napój jest konserwowany. W litrze czy w 1,5 litrowej butelce napoju z aloesu znajduje się 60 gram cukru. Ostatnio to sprawdzałam. Więc to w ogóle mija się z celem. Miąższ aloesowy jest gorzki. To nie ma nic wspólnego z tym smakiem, który znamy ze sklepów. To jest gorycz, gorycz potrzebna naszym jelitom i śluzówkom. Więc przystępujemy do dzieła. Odkroiłam kawałeczek, ten zostawię na później, ten skroimy do 750 ml wina, bo tyle mam aktualnie. No i zobaczcie, jak to wygląda. Aloesowy miąższ nie przepada za kontaktem z metalem, więc spróbujemy wykorzystać do tego celu plastikowy nóż. Najlepszy byłby oczywiście ceramiczny, natomiast na razie takiego nie posiadam. Kroimy w miarę w drobne kawałeczki. Można go też zblendować, natomiast chciałam uniknąć kontaktu z metalowymi ostrzami. No i popatrzcie, pokroiłam aloes. Nie chcę go bardziej kroić, żeby tutaj mi sok nie został na deseczce. Wrzucam go do słoika. Teraz go tam zgnieciemy. I zalewamy winem. I cała filozofia. Ja go trochę jeszcze zgniotę. Czy to widać?
Ma stać w tym winie 7 do 14 dni. Wino nam się maceruje. Za jakieś 7 do 14 dni będziemy odcedzać aloes. Wówczas dodajemy miód. W tej chwili dałam jakieś 200 gram aloesu, więc w przepisie powinniśmy podać 200 gram miodu. Natomiast moim zdaniem słodycze można minimalizować. Miodu dodajemy do smaku, wiadomo, aloes jest gorzki, więc ten cukier jest tam potrzebny. Jak go używamy? Stosujemy 2 razy dziennie po łyżce, można 3 razy dziennie po łyżce, można też zwiększyć tą dawkę odrobinę. Natomiast pamiętajmy, że jak z wszystkim w nadmiarze szkodzi. Też się zastanawiałam, czy kroić aloes ze skórką, czy bez skórki. Trochę mi szkoda było tych właściwości. Miąższ jest, wiadomo, łatwiej przerabialny, skórka gorzka. Ta gorycz jest nam potrzebna. <clears throat> Moja babcia tak leczyła swoich synów. Takiego aloesu nie miała, miała ten stary, który rośnie w Polsce, dużo mniejszy, chudszy. O, tutaj go widać. Natomiast na co jeszcze aloes może pomóc? U Hildegardy wymieniany jest jako lekarstwo na świerzb, na trąd, przy bólach głowy, przy migrenach, przy chorobach żołądka. Jest też używany w połączeniu z mirrą i zalepiany z mąką jako taka papka właśnie w celu przyniesienia ulgi w bólach głowy. Tak naprawdę czego byśmy sobie nie wymyślili, aloes na to pomaga. Leczy rany, owrzodzenia, jest idealnym opatrunkiem, nawet na kolana, na skórę. Naprawdę warto próbować. Myślę, że to jest prosty przepis, łatwy, powinniśmy go używać, zwłaszcza jak się trochę gorzej w naszych jelitach dzieje. Za jakieś 2 tygodnie będzie to wyglądało w taki sposób i nic, tylko używać. Także dziękuję Wam za wytrwanie do końca. Polecam i czytajcie Świętą Hildegardę.